Cześć, cześć, dzień dobry. Dzisiaj kolejny przepis na wyjątkowy upominek, słodki upominek dla tych, co lubią słodycze, ale też dla tych, co lubią kawę, bo dzisiaj przygotuję trufle kawowe. Przepis już naszykowany, znalazłam na naszej platformie Cookidoo w kolekcji Jadalne Prezenty i działamy. Rozpocznij gotowanie. Do naczynia czystego i suchego dodajemy jedną łyżeczkę kawy rozpuszczalnej. Jedna łyżeczka kawy. Będziemy przygotowywać taki cukier kawowy, którym potem pokryjemy nasze trufle. Daję dalej 100 gramów cukru. Cukier taki, jakiego używasz, może być biały, może być ksylitol, erytrol. Ja akurat miałam trzcinowy cukier. I dajemy dalej założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Mnie jest łatwiej zdejmować całą pokrywę i całą miarkę razem z miarką. Wtedy wygodniej mi się wsypuje. I 5 sekund, obroty 9. Cukier nam się pięknie kawowy, pięknie nam się zmielił i połączył. Połączyły składniki. Otwieramy, zobaczcie, jakie tutaj czary mary, zadymienie robię. <laughs> Kawowy cukier przesypać na płaski talerz. I oczywiście to robię. Tak jak powiedziałam, w tym cukrze będziemy maczać nasze trufle, żeby miały jeszcze taką fajną posypkę. I do naczynia miksującego włożyć 200 g mlecznej czekolady połamanej na kawałki i 200 g białej czekolady. Ja wsypię wszystko od razu. Dajemy dalej. Założyć miarkę na pokrywę naczynia. I daję dalej. I mamy 20 sekund, obroty 10. Będzie nieco głośniej, ponieważ mamy naczynie ze stali nierdzewnej, więc ta czekolada będzie nam się troszeczkę tutaj obijać o ścianki, ale zobaczycie skuteczność noży, skuteczność Thermomixa, jak łatwo i szybko można zmielić nawet najtwardsze produkty, takie jak właśnie czekolada, jak kawa, jak jakieś przyprawy. Już kiedyś widzieliście, jak przygotowywałam przyprawę piernikową, jak nawet całe laski cynamonu zostały pięknie zmiksowane. I działamy. Obroty 10. I Thermomix skończył pracę. Jedną, dwie łyżeczki dodajemy kawy rozpuszczalnej, ale najpierw pokażę Wam obiecaną, zmiksowaną czekoladę. Mam nadzieję, że jest to widoczne. I dwie łyżeczki kawy. Ja dodam nieco więcej, bo przygotowałam więcej. To będzie 2,5 łyżeczki. I 100 gramów masła zimnego, pokrojonego na kawałki. Oczywiście masło też możemy przygotować w Thermomixie i to takie właśnie jest. Ma wyjątkowy śmietankowy smak. Zachęcam, żebyście wypróbowali kiedyś, zrobili albo zwykłe masło, albo masło ziołowe. Naprawdę smakuje rewelacyjnie. Dodałam masło i 25 gramów likieru kawowego. Mam tutaj likier 29, ciut więcej, ale to nie szkodzi, te 3-4 gramy, nic się nie dzieje. I założyć ponownie pokrywę razem z miarką. I dajemy dalej. I mamy 10 sekund, obroty 4,5. I teraz następuje mieszanie. I klikam dalej. Masę przełożyć do innego naczynia. Poczekać chwileczkę i nabierać za pomocą, przepraszam, nie widzę tutaj dobrze, <laughs> nabierać za pomocą łyżeczki, a następnie formować w dłoniach kulki około 2 cm średnicy. I właśnie takie kuleczki możemy zanurzyć w tym cukrze. Zobaczcie, jaka fajna masa. Ja pokażę tak kilka kulek takich przykładowych.
A na końcu, już po zakończeniu filmiku, zobaczycie efekt na zdjęciach. Jak można ładnie zapakować prezent. Taka kuleczka i można ją obtoczyć w cukrze kawowym. Jeżeli ktoś woli, może też zastosować wiórki kokosowe, jakieś płatki czekoladowe, więc tutaj już kwestia tylko naszej inwencji. Można też taką kulkę zostawić do takiego wyschnięcia i może być też bez posypki. I robimy tak z całą masą. Potem pakujemy do woreczków, jakichś takich celofanów. Ładnie wiążemy i wręczamy prezent ukochanej osobie albo komuś, komu chcemy osłodzić życie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Mam nadzieję, że robicie te prezenty i wręczacie je najbliższym. Do zobaczenia. Pa, pa.